W dniach trzynastego dziewiętnastego maja Fundacja Rodzić po ludzku po raz czwarty organizuje Tydzień Godnego Porodu. To ogólnopolski cykl wydarzeń lokalnych dla kobiet w ciąży i par oczekujących dziecka. Motywem wiodącym tegorocznego Tygodnia Godnego Porodu jest koktajl hormonów. Poznaj przepis na dobry poród i połóg. Spotkania odbyły się także w Radomiu. W czwartek radomskie specjalistki zaprosiły do kamienicy Deskurów. Była mowa o emocjach w połogu, zdrowym kręgosłupie w ciąży i ćwiczeniach rozluźniająco-wzmacniających, ale to nie wszystko, o czym mogli usłyszeć przyszli rodzice.
Mówiłam już o karmieniu piersią, o laktacji, o niefarmakologicznych metodach łagodzenia bólu, a za chwilę będziemy jeszcze mówić o mięśniach dna miednicy, będziemy mówić o emocjach w ciąży, będziemy mówić o pielęgnacji jamy ustnej i jeszcze o kilku innych rzeczach.
Szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko, mówiła jedna ze specjalistek.
Nastawienie i do porodu, i do przeżycia ciąży, i jak się nastawimy po porodzie, wpływa na nasze budowanie relacji z dzieckiem. A e, nasza relacja z dzieckiem wpływa na jego życie tak naprawdę całe. Bo to, co się dzieje z nami w ciąży, a także przy porodzie i po porodzie, no to odbija się na naszym dziecku. Jest takie powiedzenie, że szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko.
Natomiast Mazowiecki Szpital Specjalistyczny zaprosił przyszłych rodziców na spotkanie w piątek. Uczestnicy mieli okazję zapoznać się z przebiegiem porodu w tym szpitalu. Wyświetlono film pod tytułem Rodzę w szpitalu na Józefowie.
Staramy się, żeby było jak najbardziej bezpiecznie, żeby było jak najbardziej intymnie, żeby ten poród był właśnie godny, to o czym mówimy. Tak? Poród godny to poród takim, którym my zapewniamy intymność, pacjentka jest przygotowana, przede wszystkim pacjentka nie może się bać porodu. Staramy się my w szpitalu jakby odwzorować tę te, tą atmosferę domową bezpieczeństwa, przede wszystkim, przede wszystkim my towarzyszymy temu porodowi, tak? To poród musi odbywać się w towarzystwie bliskich, pacjentka musi być czuć się zaopiekowana, czuć się przede wszystkim bezpiecznie. Mamy oczywiście i stosujemy w naszym szpitalu wszelkie metody łagodzenia bólu porodowego na życzenie pacjentki.
Nie zabrakło również spotkania z dietetykiem klinicznym, podczas którego przyszłe mamy mogły usłyszeć kilka cennych porad.
Ta dieta po porodzie ma być odżywcza, dużo warzyw, węglowodanów, produktów białkowych, takich, które będą dostarczać żelazo, tak żeby też dla swojego maluszka dawać to, co najlepsze, ale również dbać o siebie.
Podczas spotkania odbyły się również warsztaty z chustonoszenia. Jego zalety odczuwają zarówno rodzic, jak i dziecko.
Dla dziecka jest to bardzo dobre. Dziecko jest blisko mamy, przytulone, śpi sobie bądź yy, czuwa przy mamie, czuje blisko rytm serca, który czuł przez dziewięć miesięcy będąc w brzuchu, więc dla niego to jest idealne środowisko.
Wisienką na torcie był pokaz makijażu dziennego dla świeżo upieczonej mamy. Wizażystka podkreśliła, że taki makijaż jest ważnym elementem powrotu do formy po porodzie.
Niestety w tym chaosie, który mamy dookoła dzidziusia, który się dopiero narodził, No, mamusie zapominają o tej pielęgnacji, o dbaniu o siebie, ale jest to bardzo ważne, ponieważ często dotyka kobiety depresja okołoporodowa. No i jednak tym elementem, gdzie w jakiś sposób ta mama może poprawić swoje samopoczucie, jest makijaż. Dla świeżo upieczonej ma- mamy makijaż musi być przede wszystkim szybki, staranny i w miarę delikatny, żeby po prostu podkreślać atuty urody, a nie przerysować jej.
Podczas spotkań przyszłe mamy otrzymały kilka upominków.